Wspomniałaś o tym, że wspierasz, lubisz wspierać zwłaszcza kobiety, no wspierasz Karolinę Pisarek od samego tak naprawdę początku. Jest szczęśliwa? Widzisz to po niej?
Czy ona jest szczęśliwa, czy ja?
Tak.
<laughs>
Czy ona jest szczęśliwa?
Tak, myślę, że tak. Trzeba oczywiście ją o to zapytać, ale no, myślę, że to widać gołym okiem i ona jest kobietą, która wie, czego chce, realizuje swoje cele, dąży do tego, co sobie wymarzyła i to zarówno w życiu prywatnym, jak i zawodowym. Zresztą często o tym rozmawiałyśmy, bo pracujemy razem 7 lat i wiele cech mamy wspólnych, osobowościowych, co też spowodowało, że pewna moja dyscyplina życiowa i sposób, w jaki układam ja swój harmonogram, grafik dnia, tygodnia, plan kwartalny, roczny, pięcioletni, zaowocowało takim stylem życia. Myślę, że tutaj duży wpływ ona miała na mnie, a ja na nią. Ja natomiast mogę powiedzieć, że jestem szczęśliwa, że nauczyłam się, jak nie tylko spełniać marzenia, ale jak mieć odwagę realizować siebie. Jak być cudownym partnerem, a jeszcze lepszym, bardziej tolerancyjnym, wiesz co, bardziej wyrozumiałym. I ta czystość serca Karoliny Pisarek jest nie do opisania. Tego nie widać przez szkło ekranu, tego nie widać przez szkło telefonu, przez Instagram. Nie widać tego na scenie. To jest coś, co wydaje mi się, że niewiele osób nawet dostrzega i myślę, że zobaczymy to jakby to serce rozbłyśnie tak, że każdy w tym blasku tej miłości takiej bezwarunkowej się ogrzeje. To, co w sobie ma Karolina, ten ogień, wiesz, to światło, z którym po prostu przyszła na świat.
Karolinę znamy głównie ze szklanego ekranu, ostatnio było jej tam bardzo dużo i pojawiły się takie, no wręcz myślę, że mogę nazwać to zarzutami, że ona po prostu sprzedała swoją prywatność. Czy ty się z tym zgadzasz? Wiesz, mam tutaj na myśli wszystkie przygotowania, które do ślubu, które były emitowane w Dzień Dobry TVN i później ten ślub, który też był no bardzo medialny.
Mhm. Pytasz osobę, która uwielbia reality show. Kiedy weszło na ekrany amerykańskich telewizorów show Keeping Up with the Kardashians, to wiedziałam, że to jest coś, co nie możemy wobec tego przejść obojętnie. To ludzi interesuje, to ciekawi. Może ciebie i mnie nie podglądamy naszych sąsiadów, ale uwierz mi, że mnóstwo swoich znajomych po prostu nie może się powstrzymać przed zajrzeniem do łóżka, czy do kuchni, czy do łazienki osobom, które ich w jakiś sposób inspirują i ciekawią. I ja lubię eksperymenty, jestem zafascynowana Człowiekiem, psychiką ludzką, tym, jak oddziałują różnego rodzaju projekty na ludzi w społeczeństwie. Po prostu bardzo mnie to ciekawi i lubię eksperymentować, lubię takie wyzwania, lubię ryzykować i jesteśmy w showbiznesie. Karolina jest influencerką, pokazuje na Insta Stories od lat swoje życie prywatne i to, że pokazało się ten ślub na ekranie telewizora, to jest nic innego jak przedłużenie tego, co robiła od lat. Także w tym jest bardzo spójna i te milion osób, które kliknęło w te relacje, żeby zobaczyć, jak u niej te przygotowania idą, pokazuje, że jest zainteresowanie, to jest content, który mimo jakiejkolwiek krytyki jest atrakcyjny dla widza, dla ciebie, dla mnie, dla nas tutaj lub naszych sąsiadów, znajomych, którzy mieszkają w Polsce.